Cześć, witajcie, z tej strony Xdyl, a to jest Medal of Honor Warfighter i tryb multiplayer. Dzisiaj zagramy sobie w roli zwiadowcy z polskiego gromu. No to co, zaczynamy. Tryb gry, który jest na tym serwerze, to kontrola sektorów. Chodzi w nim o to, żeby przejąć sektory. Za przejęte sektory drużyna otrzymuje punkty. Chodzi o to, żeby zebrać większą ilość punktów niż drużyna przeciwna. Czyli po prostu mieć więcej sektorów.
Północny zabezpieczony.
Przejętych sektorów, dokładnie rzecz biorąc.
Tracimy sektor północny.
Jest mój kumpel.
Bezzałogowiec w powietrzu, oznaczam wroga. Centralny zabezpieczony.
Wbijamy.
Straciliśmy północny.
Północny. Północny jest tam, biegniemy już. Zobaczymy. Dobra. Po nim. Żółtek taki. Trochę. Kolejny zgarnął. Dobra nasza. Nie wiem. Czuję, że biec.
Bezzałogowiec w powietrzu, oznaczam wroga.
Trzeba ich troszkę ogłuszyć. Dobra, trzeci dostał. Ale już czwarty niestety nie dostał.
Atakujemy sektor północny.
Respimy się na... A, nie możemy się zrespić na partnerze. Już się możemy zrespić na partnerze. Ach, jak to się szybko dzieje.
Helikopter wroga
Szybka akcja, wartka akcja. O to chodzi.
Przejęliśmy północny.
Achtung! Dostał. Chodź tu. A, nie, nie można.
Tracimy sektor centralny.
No napierdala.
Straciliśmy centralny.
Kurde. Teraz użyję wzmocnioną amunicję, ponieważ dodatkowym atutem zwiadowcy jest możliwość użycia wzmocnionej amunicji. Widzicie ten odrzut? Masakra.
Atakujemy sektor południowy.
Masakra, zaraz użyję akcji wsparcia. Akcją wsparcia u zwiadowcy mówię oczywiście o tej aktywnej akcji wsparcia.
Tracimy sektor północny.
Jest samolot zwiadowczy, który pokazuje na radarze wrogów. Zobaczcie. Wypuszczam.
Bezzałogowiec w powietrzu, oznaczam wroga.
I oznacza wrogów.
Straciliśmy północny.
Dobra. Dostali! <laughs> Haha! Eliminacja sekcji ogniowej.
Bierzemy się za sektor centralny.
Ta dwójka była z jednej sekcji ogniowej.
Nieprzyjaciel desantuje ludzi ze śmigłowca!
I kolejna akcja wsparcia. Ta sama.
Bezzałogowiec w powietrzu, oznaczam wroga.
Zobaczymy, gdzie są. A w budynku jest naprzeciwko jednej.
Atakujemy sektor centralny. Bierzemy się za sektor północny.
Ach, nie udało się.
Bierzemy się za sektor centralny. Dron gotowy! Nadlatują, kryć się!
Zobaczcie, widzicie to kamo? To jest nowe kamo, które dzisiaj odblokowałem. Tylko za obejrzenie trailera. Obejrzałem trailer i dostałem to kamo. Więcej szczegółów w opisie filmiku. Piszę w nim, to znaczy prześlę link, gdzie jest opis, jak zyskać to kamo. No jest całkowicie darmowe, po prostu trzeba obejrzeć dwuminutowy trailer
Atakujemy sektor północny.
dodatku map, który wyjdzie w grudniu do Medal of Honor Warfighter.
Bierzemy się za sektor północny.
Dobra. Mam nadzieję, że nam się uda.
Patrzcie, cholera, przegrywamy! Północny zabezpieczony.
Dobra. Chodź, chodź, kolego. Tak jest, do przodu. Na wroga.
Dron w gotowości! Atakujemy sektor centralny. Tracimy sektor północny. Bezzałogowiec w powietrzu.
Ach, dwóch było, dwóch.
Tracimy sektor północny. Przejęliśmy centralny. Kryć się!
Dobra. Idziemy.
Tracimy sektor północny.
Pójdę z tym.
Traciliśmy północny.
Kurwa.
Podziękuj partnerowi, przygotuj się.
Taka jeszcze mała wzmianka o tym kamo. <clears throat> Przepraszam. Nazywa się Somalia.
Wracaj do walki.
No już. Już wracam. To jest baza północna. Wróg, wróg, wróg. Jest w budynku. Uwaga. Ba, aż trójka ich tam była. Ja pierniczę. Pogrom.
Ostrzał, kryć się! Wygraliście, brawo!
Koniec.
Wygraliśmy.
Tak jest, wygraliśmy.
13 na 5, ładnie młodzi.
Zaraz sobie tego pana wyciszę. Podsumowanie. Starszy chorąży sztabowy 1. Tak jest, jesteśmy teraz starszym chorążym sztabowym 1.
Siemka.
Pracujemy na starszego chorążego sztabowego 2. A ja sobie teraz wyciszę tych panów.
A, bo ty Budda, wiem. Grasz na głośnikach od telewizora, wiem.
Tak, wyciszeni. O. I co my tu mamy? 880 wrogów zabiłem.
Medal za wybitną służbę. Medal szturmowca. No tych medali różnych pochwał jest sporo. To jest ciekawe urozmaicenie w tej grze. To jest na plus. Zdecydowanie na plus. Somalijska forteca. Kolejna mapa. Partner sekcji ogniowej ten sam. Klasa oczywiście też ta sama.
Daj.
Oddział również ten sam. I lecimy do przodu. Ładne to kamo. Dobrze się komponuje. Mi się podoba. Za mną biegnie mój kumpel. Tu gdzie zaraz będą. Gdzieś wyjdą. Jakoś. Jest tam snajper. Ale ja pobiegnę tędy. Niewiele brakowało. Achtung!
Hej! Pomóż koledze!
O kurde, to był mój.
Wróg neutralizowany!
Bezzałogowiec w powietrzu, oznaczam wroga.
Zobaczmy, co tu się dzieje. O! Idziemy na górę. Może kogoś uwalimy z góry. Jest tam jeden, jest. Właśnie. A, już dostał. Koleś go sprzątnął. Dobra, żeby nie kampić. Idziemy dalej. Tędy.
A nie, przepraszam, teraz się skapnąłem. Tryb gry, który teraz gramy, to jest Team Deathmatch. <laughs> Przepraszam. Wbiłem na jakiś customowy serwer. O, jest, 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 biegnie, biegnie.
Wróg stracił radar.
Jest, biegnie, biegnie, biegnie. No i kupa! Gin gnoju. I też.
Wrogi dron aktywny.
No, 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 no.
Bezzałogowiec w powietrzu.
To nasz.
Oznaczam wroga.
Dobra, dostał. Tam jest jeszcze jeden z drugiej strony budynku. Mam nadzieję, że go zaraz... Tak. Dobra. Jeszcze raz. Już niewiele nam brakuje, że wygramy tą rundę.
Nad nami wrogi bezzałogowiec. Musicie się schować.
Tak, jakiś zwiadowca właśnie wysłał na sprawdzenie, gdzie znajduje się wróg, swój mały samolocik zwiadowczy.
Bezzałogowiec w powietrzu. Oznaczam wroga.
Dobra, ostatnim nabojem go zabiłem.
Załatwili jednego z naszych!
Jeden kill i koniec. Chyba się nie załapiemy na ląd.
Zebrali po dupie. Zwyciężyliśmy, brawo!
Wygrana sekcja, najlepsza sekcja. To by było na tyle. Ja jestem Gzdyl. Trzymajcie się, cześć.